Starosta łukowski Dariusz Szóstek zaprosił mieszkańców Łukowa do udziału w inicjatywie, która połączyła kulturę, historię i regionalną tradycję. W niedzielę 26 października sprzed bazy PKS Łuków wyruszyła wycieczka pod hasłem Niedziela z Sienkiewiczem. Wydarzenie spotkało się z ogromnym zainteresowaniem. Wzięło w nim udział ponad 100 osób, które podróżowały dwoma autokarami. Pierwszym punktem wycieczki była msza święta w Sanktuarium Matki Bożej, patronki żołnierzy Września w Woli Gułowskiej. Uczestnicy wspólnie modlili się, powierzając opiece Matki Bożej zarówno siebie, jak i całą podróż. Następnie odbyło się zwiedzanie sanktuarium, podczas którego uczestnicy poznali jego historię.
Można przejść.
Kolejnym etapem był pobyt w Muzeum Czynu Bojowego Kleberczyków w Woli Gułowskiej, gdzie można było zobaczyć liczne eksponaty i pamiątki związane z bohaterską obroną ojczyzny.
Naszym pomysłem, naszym zadaniem było to, żeby przybliżyć te miejsca mieszkańcom. Chcemy, żeby ten kontakt z kulturą, najpierw ruszyliśmy od tej kultury bliskiej nam, kultury, która, czy ciekawym miejscom, które są zlokalizowane w powiecie łukowskim. Pojawił się pomysł kiedyś na takim szerszym gremium, żeby zorganizować Niedzielę z Sienkiewiczem, bo Sienkiewicz jest naszą sztandarową postacią. Ale oprócz Sienkiewicza jest jeszcze Kleberg, jest jeszcze Wola Gułowska, są ojcowie karmelici z piękną, 400-letną prawie już tradycją. Więc ten pomysł zrodził się jako oferta kulturalna dla mieszkańców powiatu łukowskiego. Pierwszy krok zrobiliśmy dla mieszkańców Łukowa, no bo nie wiedzieliśmy, czy to wypali, czy mieszkańcy odpowiedzą pozytywnie na nasze zaproszenie. No dzisiejsza obecność dwóch autokarów mówi, że pomysł chyba trafił, bo zainteresowanie jest spore.
Co skłoniło Pana do udziału w dzisiejszej wycieczce Niedziela z Sienkiewiczem?
To historią się interesuję, a tutaj, jak widać, szukam śladów rodzinnych.
Tu Stryjo kończył drogę w 1939 roku.
Rozumiem.
I stąd i tu dużo na ten temat od niego słyszałem, jak to było. No i chciałem zobaczyć to od tej strony.
Jesteśmy w Muzeum Czynu Bojowego Kleberczyków. Za nami już nabożeństwo w klasztorze Ojców Karmelitów, zwiedzanie klasztoru, a przed nami jeszcze Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej, zwiedzanie kopca, parku odnowionego. I właśnie na taką wycieczkę dzisiaj zabraliśmy mieszkańców miasta Łuków.
Grupa udała się z wizytą na kopiec Henryka Sienkiewicza w Okrzei. Ostatnim punktem wycieczki była wizyta w Woli Okrzejskiej, gdzie grupa zwiedziła Muzeum Henryka Sienkiewicza, miejsce narodzin i młodości wybitnego polskiego pisarza, laureata Nagrody Nobla.
To ja tylko w uzupełnieniu informacji, to nie jest nowy kustosz, to jest starosta łukowski pan Dariusz Szóstek, który jest organizatorem dzisiejszej wycieczki.
Była to oficyna dworska, także znajdujemy się w dawnym budynku oficyny dworskiej, ale istniał też dwór główny, po którym zostały fundamenty i który właśnie, tak jak mówił pan starosta, zostanie odbudowany. Ale siostry matki Henryka Sienkiewicza mieszkały tutaj w oficynie i Sienkiewiczowa Stefania Sienkiewicz urodziła tutaj sześciorga swoich dzieci. Właśnie w tym budynku, bo mieszkały tu siostry, kiedy rodziła, miała tą pomoc sióstr przy porodzie, przy połogu i dlatego w budynku oficyny dworskiej Sienkiewicz przyszedł na świat 5 maja 1846 roku.
Tę niedzielę z Sienkiewiczem przez zarząd powiatu i powiat łukowski wyasygnował odpowiednią kasę. Będziemy dalej się starać, żeby ze środków zewnętrznych robić inwestycje, to naszych więcej zostanie. Bo myślę też, że Państwo jechaliście po dobrych drogach. I to są drogi właśnie powiatu. Tak, i to są drogi powiatu.
Panie Dariuszu, co było główną inspiracją do zorganizowania dzisiejszej wyprawy pod hasłem Niedziela z Sienkiewiczem?
Wiemy, że w różnych miejscowościach naszego kraju są muzea, które są mniej lub bardziej chętnie odwiedzane. To samo się dzieje z Muzeum Sienkiewicza. Co roku przybywa tu około 10-11 tysięcy osób, ale często są to ludzie z daleka i pomyśleliśmy, że wiele osób, które mieszka niedaleko, czy to w Łukowie, czy nawet w sąsiednich gminach sąsiadujących z gminą Krzywda na pewno nie było. I wyszliśmy z taką propozycją, żeby pokazać to, co mamy pięknego na ziemi łukowskiej. I w związku z tym, że Niedziela z Sienkiewiczem, pomyśleliśmy, że w Woli Gułowskiej jest przecież piękny klasztor, jest Muzeum Czynu Bojowego Kleberczyków, więc postanowiliśmy zacząć od Woli Gułowskiej, gdzie Sienkiewicz też bywał. Natomiast też była to okazja do zaprezentowania, że w niedalekiej odległości, ledwie pewnie 15 kilometrów, są dwa bardzo ciekawe obiekty. Ten poświęcony Kleberczykom i ten poświęcony Henrykowi Sienkiewiczowi w miejscu jego urodzenia. Tak najprawdopodobniej Henryk Sienkiewicz urodził się tuż za moimi tutaj plecami, za tymi drzwiami, w tym pomieszczeniu. Tak, dokumentów takich nie ma, ale są takie przekazy ustne. Cóż jeszcze można powiedzieć? Skąd ten pomysł? Dzisiaj zaprosiliśmy jako pierwszych mieszkańców Łukowa, ale ta oferta zostanie skierowana kolejno do wszystkich gmin, do mieszkańców wszystkich gmin powiatu łukowskiego i zakończymy cykl niedziel z Sienkiewiczem. Myślę, że potem zrobimy drugi cykl, kiedy nam się uda odbudować dwór, który jest tuż obok i w tej chwili są to tylko piwnice i fundamenty. Oczywiście już za chwilę ogłaszamy przetarg. Mamy pieniądze, mamy ponad 8 milionów złotych zabezpieczonych na to, żeby odtworzyć ten dwór, w którym Henryk Sienkiewicz się wychował, a dzisiaj to jest tylko sklepienie nad piwnicami, fundamenty. Oczywiście te fundamenty będą wzmocnione, piwnice też będą wyremontowane zgodnie z zaleceniami konserwatora i dwór detal po detalu będzie odtwarzany. Komuś by się mogło wydawać, że 8 milionów to dużo, ale to będzie bal modrzewiowy, będzie to prawie replika tego, co było wcześniej, ale co ciekawe jeszcze, w projekcie konserwator się zgodził, żeby do tego dworu dobudować jeszcze oranżerię. Ta oranżeria będzie w przyszłości taką kawiarnią, w której będzie można napić się kawy, poczytać książki, poczytać dzieła naszego wielkiego mistrza właśnie w tym miejscu, w którym on się akurat wychowywał. Więc poczuć się, może zamknąć oczy, pomyśleć sobie, jak to wyglądało na przykład ponad 100 lat temu, czy więcej. Widać, wszyscy są w dobrych humorach, warto było, więc co mi się najbardziej podoba? Sam pomysł i będziemy to kontynuować.
Co Ci się najbardziej dzisiaj Podczas dzisiejszej wycieczki podobało?
Najbardziej mi się podobało dzisiaj, jak byliśmy w kościele w podziemiach.
Czy coś jeszcze?
Tak, podobało mi się na kopcu.
Było wysoko, prawda?
Tak.
Mnie najbardziej się podobała historia, jak nam pani przewodnik tłumaczyła. To jest takie przypomnienie sobie tą historię. Z tego jestem zadowolona i to bardzo.
Dziękuję.
Jest tu bardzo pięknie. Ja jestem pierwszy raz, a mam już 73 lata. I troszkę żałuję, że wcześniej nie przyjechałem, ale teraz będę przywoził dzieci, wnuczki.
Piękne jest to, co pan mówi, czyli rozumiem, że więcej takich wycieczek powinno być.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo to jednak już człowiek starszy przypomina sobie to, co było wcześniej.
Ja byłem 30 lat temu tutaj. Zmieniło się na super. Super, naprawdę. Naśladować takie coś.
Czyli rozumiem, że kolejne tego typu edycje powinny być kontynuowane.
Oczywiście, jak najczęściej.
Tak, i bardzo dziękujemy panu staroście, Łukowianom, wszystkim, którzy zorganizowali to.
Z pożytkiem dla ludzi i dla społeczeństwa.
No i dziękujemy, no i prosimy jeszcze raz, kiedy przyjechać.
Super, naprawdę.
Dziękujemy Państwu bardzo.